Dzień dobry kochani, zobaczcie pole mieczyków, a dalej pole słoneczników. I nawet można je uciąć i samemu, samemu uciąć i samemu zapłacić 70 centów za sztukę. Zapraszam na poranne oddychanie. Dzisiaj chciałam się z Wami podzielić tym, jak sobie poradziłam z kamieniami nerkowymi. Ale zaczynamy od porannego oddechu. No, jako że jestem tu na polu, to muszę sobie jakieś takie miejsce znaleźć, żeby się nie przewrócić. No to oddychamy. Wydechy, wydech. Ale wybrałam miejsce przy drodze, ale mnie piękny. piękne. Rito, bardzo serdecznie Ciebie pozdrawiam. Pozdrawiam Ciebie na działeczce, wiem, że jesteś. No to moja droga, na działeczce, wyjdź z domu, na ławeczce czy na krzesełku, usiądź sobie czy stań, jak wolisz. Zapraszam na poradne oddychanie. Jedziemy dalej. Czyli. Bierzemy te nasze stresy. Wdech i wydychamy je. Najważniejsze jest w tym wszystkim, żebyśmy je sobie uświadomili. Także na razie lekko je, zacznijmy z nimi pracować i lekko je wydychajmy. Ktoś liczył, jest 10. <noise> Jak zwykle. <noise> Jak się skupię na wdechu i wydechu, tak zapominam o liczeniu. <noise> I jeszcze dwa. Dzisiaj specjalnie dla Witki wysyłam taką chmurę pięknej, złotej energii. Wydychamy i raz, wraz z wydechem. Niech idzie do Ciebie Ty tysiąc kilometrów, Rita, <ścoughs> cieszę się, że jesteś. Uff. Kochani, zrobiła się chwila ciszy, zobaczcie, no przepiękne to pole, przepiękne. Później zrobię zbliżenie, Uff. jak to było z tymi moimi kamieniami, tak mniej więcej 2012. No, całe życie się z nimi użerałam. Jak miałam 20 lat, miałam pierwszy atak. To znaczy, jeszcze wtedy nie wiedziałam, że to jest atak kamienia nerkowego. Ci, co mają i co mieli, wiedzą, jaki to ból. Byłam przekonana, że jestem czymś zatruta. Yy, jadłam kanapkę z konserwą i z chrzanem. I się okazuje, że to ten chrzan, tak mi powiedzieli, podrażnił. Bo kamień był spory. Chyba miał 5 mm. Ale wiecie, już teraz dokładnie nie pamiętam. No, ale to był pierwszy. Miałam 9 ataków bólu, bo to on schodzi, prawda, jak się już odezwie, zanim udało się go urodzić, bo to tak się nazywa to rodzenie tych kamieni nerkowych. Chociaż jeszcze mi wtedy pomagali, jak to było, że z pęcherza mi wyciągali, bo to on był bardzo taki, taki jeden, jeden wielki kolec, bo to były szczawiany. Które no niestety wtedy, nie wiem jak teraz, ale wtedy nie było możliwości rozbijania. Tym bardziej, że to są z tych twardych. I powiem tak, całe życie użerałam się z tymi kamieniami. Aż do momentu, gdy już powiedziałam dość. W nerkach miałam w jednym 8 mm i w drugim 8 mm. No i lekarz do mnie mówi, że byłam u urologa. Proszę pani, proszę się zaszczepić przeciwko żółtaczce. No ja tu proponuję, żeby te kamienie obydwa usunąć. No, wtedy to jeszcze była jako operacja. To był, no tak mówię, 2012. Czy był wtedy laser? No, to może jeszcze gdzieś indziej, nie w Radomiu. No, ale taką decyzję podjęłam, bo już po prostu miałam dość tego wszystkiego. Tych wszystkich ataków. Yy, I pojechałam do lekarza rodzinnego. I mój doktor mówi tak: No, opowiadam, że potrzebuję to, to, to. Tu jest skierowanie na operację. A on mówi tak: Pani Magdo, czy pani wie, jak wygląda operacja na nerki? Jak panią będą kroić? I pani co tak, z tyłu na plecach z jednej strony, z drugiej. A poza tym. No dobrze, usuną pani miną, minie 5 lat. A kto, pani, kto Panią zapewni, że te kamienie znowu się nie zbudują. Niech pani poszuka jakichś metod naturalnych. No. No, niesamowity. Tak tak powiem to przyjęłam, że rzeczywiście, no może jednak nie zaczęłam szukać wszystkiego i nie wszystko odkryłam. No coś musi być. I zaczęłam się pytać ludzi. I Kaziu mi podpowiedział, Kaziu Fitniewski, pozdrawiam serdecznie, że on jak miał problem z wątrobą, to znalazł tu w Polsce koło Jaworza Chińczyka, który ma wykształcenie medyczne w Polsce, który leczy ziołami. Nie wiem jak to jest w tej chwili, ale wtedy było tak, że on zamawiało się wizytę i on nie brał za wizytę, tylko przepisywał, płaciło się za same leki, prawda? I to były ziołowe leki. Dobrze, pojechałam do tego jaworza z USG, bo oczywiście te kamienie mam do dzisiaj. Wynik z USG, w jednej nerce 8 mm, w drugiej 8. Jestem na wizycie. Pan mówi łamaną polszczyzną. Co zrobić? A on tak się na mnie patrzy i mówi tak. Wie pani skąd ma pani te kamienie? Ja mówię, tak, proszę pana, to jest zdolność, moja zdolność organizmu, bo mi tak zawsze mówili lekarze. Mówi nie. No ja tak na niego patrzę. Wiecie, po tylu latach problemów z kamieniami i bólami, to, no to taki troszeczkę, no tak jakbym była, może, no i on w takich rzeczach mówił, jak powiedzmy lot na Marsa. Dla mnie przynajmniej. Proszę pani, pani ma zakwaszony organizm. Patrzę na niego tak i mówię, no dobrze. No ale ja nie rozumiem do końca, co to znaczy. Proszę mi wyjaśnić. Proszę panią, dlaczego się u pani budują te kamienie w nerkach? Zakwaszony organizm, jest zakwaszony organizm, to te kwasy powodują, że te kamienie się budują. Jeżeli byłoby środowisko zasadowe, to one by miały czas na rozpuszczanie się. Czyli tak jak się zbudowały, tak się rozpuszczą. No wiecie, dla mnie wtedy, no szok. No ale, ale to co zrobić tak konkretnie, proszę mi powiedzieć? Proszę panią, proszę przestać jeść cukier. W każdej możliwej postaci. Mówimy o cukrze białym, czyli <laughs> ciasta, ciastka, pączki, słodycze wszelakie. Yy, wiecie, że nagle się okazało, że w sklepie, żeby kupić coś z takich, yy, no nie powiem, że ciastek, bo nawet w paluszkach jest cukier, jakąś przekąskę, to wszędzie jest cukier. No, chyba, że owoce. No dobrze, ale byłam bardzo zdesperowana, bo miałam do wyboru albo iść na operację, albo na tą operację nie iść. No ale dobrze, co jest jeszcze w tym wszystkim najważniejsze? No trzeba podjąć decyzję męską już w tym momencie. Tak, nie będę jadła cukru, bo wiem, że to jest dla mnie dobre. Że jednak te kamienie jest szansa, że się rozpuszczą. Posłuchajcie. Umówiłam się, yy, a i jeszcze co mi dał, oprócz tego, że nie jest cukru, no to mi przepisał shillington, czyli pomaga, to jest takie chińskie zioło, które pomaga wypłukiwać te kamienie. I co, jak odkwaszać organizm? Woda z cytryną, sok z cytryny, najlepszy. Może teraz jest więcej różnych yy, związków, czy coś, co odkwasza, ale to nie w sobie każdy doczyta. Ja mówię o swoim przypadku i o tym, co mi pomogło. No i faktycznie. Posłuchajcie, przyjechałam po miesiącu czasu do niego i on nie zapytał się, czy schudłam. Tylko się spytał, a ile pani schudła? <laughs> Przepraszam. No ja mówię, tak pokazałam na luźne spodnie mówię, proszę pana, 5 kilo. Ale jak pani sobie z tym poradziła? No, czy było ciężko? Powiem panu, bo powiedziałam mu tak. Wie pan co? Jak sobie zdałam sprawę, że już więcej nie będę miała tych ataków. I to jest, a tak wiecie, druga trzecia nad ranem, i nie ma na to sposobu. Po prostu trzeba zadzwonić na pogotowie, żeby przyjechali y, z przeciwbulowym mocnym, ewentualnie trzeba pojechać na to pogotowie. To faktycznie ta wizja mi towarzyszyła i rzeczywiście nie jadłam tego cukru. Ale co jest ciekawe, posłuchajcie, jaka marchewka jest słodka? Nie, nigdy wcześniej taka nie była. A jakie jabłka są słodkie? Ja wcześniej jakoś te jabłka, jak jabłek nie lubiłam, nie smakowały mi. A teraz, zresztą to już do dziś mi zostało. I powiem tak, trzymie <laughs> shillington jest, no oczywiście stosowałam, mm, przepisał mi trzy razy dziennie, ja stosowałam dwa razy dziennie, po pięć tabletek. Jest shillington brązowy, te tabletki wyglądają, tablet, mówię o tabletkach, o wyglądzie tabletek. Jest yy, yy, shillington <laughs> brązowy i żółty. Nie pamiętam, który jest teraz mocniejszy, ale to on mi tam te dawki przepisywał. Przyjeżdżałam już z tymi ziołami. I posłuchajcie, po trzech miesiącach no, mam dokumentację medyczną. Kamienie zeszły mi w jednym zostało, został kamień 3 mm, a w drugim półtora, czyli zero cukru, faktycznie zero cukru, ale też bez żadnych słodzików, no bo to chemia. Zero cukru, dalej powtarzam. I powiem Wam, że no i ten środek Szylington. No i co? Minęło lat 8, kiedy miałam ostatni atak. Ech, ze dwa lata temu, ale już nie jest taki mocny, no bo to jest ewentualnie ten kamień się trochę przemieścił. I jak jest na ten chwilę, rok temu sobie robiłam badanie USG. W jednej nerce nie mam w ogóle, czyli wypłukał się. A w drugiej jest 1,5 mm. Czyli można? Kurczę, można. Kochani, pozdrawiam wszystkich tych, szczególnie tych, którzy mają problem z kamieniami w nerce. Ale zobaczcie, można je rozpuścić. Może są inne metody, których nie znam. Ale jeżeli nawet je usuniemy, czy laparoskopem, no to niestety. Dalej się będą budować. Ale to nie jest kwestia zdolności organizmu, tylko kwestia zakwaszonego organizmu. No to co? Na podsumowanie mojej opowieści: <grytanie> dwa, zróbmy dzisiaj trzy głębokie wdechy. I ostatni wdech dla tych, którzy walczą z tymi kamieniami, i oby ta walka była wygrana. Abyście, życzę Wam, abyście mieli siłę wytrwać bez cukru, bo nie jest prosto. Nie jest. I pozdrawiam serdecznie, i za chwilę pokażę Wam jeszcze bliżej, z bliska, może, tak powiem, z innego ujęcia, troszeczkę te wieczyki, bo są po prostu piękne. Dla nich tu przyjechałam do tego miejsca. O jaki ten niebieski piękny. I gdzie jestem? Zobaczcie, kapliczka tam w oddali. Powiem z boku mojej góry. Ta góra to Gnadenberg. A góry są za tymi krzakami.